Po gminie Podgórzyn, Nowogrodziec i gminie Zgorzelec, także w Świeradowie-Zdroju mieszkańcy chcą przeprowadzić referendum w sprawie odwołania burmistrza i Rady Miejskiej.
Powody to ponadwymiarowe zadłużenie gminy, ustawa intencyjna na były budynek po D W D przy szkole, który powinien do nas wrócić, no natomiast nie za jedenaście milionów i nie za kolejne pięć, sześć, może dziesięć milionów na adaptację, bo to jest destrukcja finansów.
O zakupie czy sprzedaży decyduje Rada Miasta. Ja przedstawiłam ofertę kupna domów czasów dziecięcych ze względu na to, że ten budynek ma przeogromny potencjał dla miasta i zarzucanie mi, że zadłużam miasto, jest po prostu manipulacją.
To nie wszystkie działania, które nie podobają się części mieszkańców uzdrowiska.
Jest uchwała, którą przegłosowała Rada Miasta. Chcemy zlikwidować stację, być może chcemy sprzedać działkę przy stacji. To krąży wśród mieszkańców. Mija dziesięć miesięcy, nie, mamy tylko pełniącego obowiązki dyrektora. Chcemy, żeby był konkurs, chcemy, żeby, żeby ta stacja kwitła, żeby miała potencjał i żeby się rozwijało.
Jest uchwała dotycząca likwidacji stacji kultury. Oczywiście taka uchwała została wydana, ale nie jest to uchwała, która obliguje miasto do zlikwidowania stacji kultury.
Podczas konferencji prasowej burmistrz Edyta Wilczacka stwierdziła, iż ocena jej pracy po zaledwie dziewięciu miesiącach jest bezpodstawna, a opozycja nie dopuszcza do żadnych zmian i realizacji jej wizji.
Po dziewięciu miesiącach trudno jest nas podsumować za cokolwiek. Proszę Państwa, większość moich pomysłów niestety zostaje znegowana. Każdy rządzący ma swoją wizję miasta. Mój poprzednik miał tamtą wizję, ja mam inną. I uważam, że teraz jest nasz czas, mój, moich radnych, żebyśmy my teraz mogli robić to, co my chcemy. Wydaje mi się, że te osoby, które próbują mnie odwołać, im nie zależy na tym mieście. Znów tu są głównie interesy dużych, wielkich przedsiębiorców.
Inicjatywa referendalna została już zgłoszona i komitet ma teraz sześćdziesiąt dni na zebranie trzystu podpisów. Szacowany koszt referendum to około stu tysięcy złotych.